Siemaneczko, mordeczki, jestem Kuba. Zapraszam was na odcinek, w którym będę zmieniał oliwę w Romanie. Nie wiem, czy <clears throat> to jest oryginalny, czy nie. W sensie podróbka, czy nie. Wydaje mi się, że nie. I nie wiem, czemu na zdjęciu było to zielone z takie żółte. Nie wiem. Mam nadzieję, że jest git. Wziąłem 4 litry. Elegancko. Mam nadzieję, że będzie git, bo wlewałem 5100, a wleję 5000. Romanowi wystarczy. Widzicie, jaki czysty? Kurwa. No, więc zostawcie na wstępie łapę w górę, subika na kanale. No i co? Idę rozgrzewać Romana. Jak rozgrzeję, no to w sumie się widzimy. Niech się grzeje. O, dobra. Tutaj piszczy. Ale to nie jest istotne. Jak się grzeje, zaraz się przejadę. Tu pisze gabarytówka. Dobra, nagrzał się. Dobra. Nie wiem, czy tam jest 17. 3. O, dobra. Dobra. Dobra, niech se leci. Co, przelejemy literek? Nie. Trochę mniej. Będzie. Elegancko. A my w tym momencie odkręcimy filterek. Ten o. To, o kurwa. O kurwa. Taki może pójdzie. O kurwa. Ty no. O, widziałeś pan? Tak się robi. Mordory. Już raz to zmieniałem. Nagrywałem to, ale to kiedyś. Jeszcze mnie aż tyle osób nie wyglądało. Jak ja mam ten filtr kurwancko wyjąć? A panie, kurwa, takie opiłki, że nie opiłki. Tu coś kurwa, tylko na gwincie jakiś gruz jest. <laughs> To nie opiłek. A tam kurwa, takie brudy jakieś. Na gwincie jest syf, ale to na pewno z nakrętki. Nie wiem, czy na GoPro to zobaczycie. Delikatny gruz jakiś. <gasps> O kurwa jebana.
Opiłek mi się wbił w rękę, ale już wyjąłem. Skurwysyn. Ja to w sumie w benzynce wyczyścił z wielką chęcią. No to wstawię to. Dziwne kurwa opiłki. Opiłek znaczy, o kurwa. Nie, chyba dotarło się dopiero, wiecie? To nie jest tak, że się coś zaciera, rozpierda. To nie opiłki, co nie? Jakiś to kurwa. To nie opiłki. O, widziałeś pan? Tak się robi motocykle. Tu jeszcze oliwa, kurwa, z 200 ml wyleci. Tak szczerze, nie? No już kurwa nie pamiętam, jak to szło. Chyba tak o. No i skręcamy. No ale filterek. Zmieniłem olej, bo też wam mówię po ilu kilo. Ostatnio zmieniałem przy 9600. Czyli chciałem zmienić co 3000, czyli 12600. A trochę mi się przetegowało, bo nie kupiłem oleju, tak sobie jeździłem. No i mam 13 tysięcy prawie. No. Bez 50 km. Więc zrobiłem 3,5 tysiąca? No. Bez wymiany oleju. A i tak będę wymieniał co 3000. Chociaż teraz zima jest, to już jeszcze tak nie będę jeździł. Ale wiecie, o co chodzi, kurwancka. Dobra. Niech sobie jeszcze zleci ten olej. Kurwancka. Czyszczę śrubkę jeszcze. Z gwintu bym wpadł w piasek i ogólnie tak czyszczę sobie. I tą uszczeleczkę, nie? Trochę tak przetrę. O, widziałeś pan? Jak się robi? No właśnie. Ciekawe, ile tu oliwy jest. No, kurwa. Brązowa, jeszcze by polatała. Dobra. I jeszcze tylko zostało wlać oliwę. Bo już wlewamy wawolina. Oj, nie. Kurwa. Jak ja tam wsadzić to? Tam zleję śmiesznie.
Wlej trochę, czy się nie wyleje. Ups, przyjdzie to dolać. Kurwa, lejka nie mieć, ja pierdolę. Ale będzie bestia, kurwa. Wsadzamy, tak się wsadza, panowie i panie. Zakręcamy, stoi równo, plus minus. Poczekamy chwilkę. Odkręcamy. Nie, litr się wlewa, kurwa, na stronach jest 900 ml. Widziałeś pan, kurwa? O, aż nad bagnet, kurwa. Chuj z tym, no ale to się tu trochę spali oleju, tu się rozejdzie, tu wyleci, kurwa, przez spod głowicy i będzie git, kurwa. Dobra, kurwa, pan pal, pan pal, pal pan. Niech chodzi pan na nowym oleju, kurwa. Wiesz co chodzi, mochoto. Dobra, ja tu ogarnę i zaś się widzimy. Ten stary olej tam nasmarowałem, ale nie chciałem za dużo, żeby nie ujebać. W ogóle tak skacze dziwnie. Możecie powiedzieć, co jest krzywe, kurwa. O kurwa, mogę go w sumie napiąć trochę. No, tak zrobię. Dobrze jest. Elegancko. Ale igiełkę zrobiłem hamulec z Romania. Znaczy, dla mnie jest git, bo w ogóle patrzcie, się koło dobrze kręci. Praktycznie w ogóle nie hamuję. Naciągnąłem hamulec. W ogóle lewą ręką. Na kole w sumie jakbym się ruszył latać, to hamulec bym miał pod nogą git, moim zdaniem. I w Simpsonie ogarnąłem, bo kurwa hydrauliczny jak chuj się zrobił, ale też jest taki o. Też fajny taki. Przyjemny. Mogę jeszcze naciągnąć, ale jest gitus, więc no. Dalej czekam na te jebane kierunki. Dobra. Pochodził se chwilę, zgasiłem już. Muszę czekać na nowe kierunki, może jeszcze przejdą w tym miesiącu. <laughs> No. Nie no, oliwa jest git, luksus pania. Puść to. Szmata. Dobra jest. 3 litry jeszcze mam na 3 zmiany oleju. Kurwa luksus. Stój tu. Stoisz? No. No. Tak to wszystko wygląda. Dobra. To było na tyle. Na razie, no bo mogę się z wami pożegnać, jeżeli najwyżej to wytnę, a jeżeli nie, to nie. Dziękuję wam za oglądanie, wreszcie odcinek, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale. Trzymajcie się do kolejnych filmów na tym kanale. Strzała. Ja pierdzielę. To już zima jest. O, tu mamy lód. Ziemia twarda, o, klapki zajebiste. Ja pierdolę.
No słońce nawet nie najgorzej. Ja idę do domu, zimno.